Dzień dobry, drogi widzu, witam Cię serdecznie. Na starcie zostaw subskrypcję, a już teraz chciałbym Cię powiadomić, że nasz reprezentant Polski w piłce nożnej i zawodnik, który gra aktualnie w Feyenoordzie, Jakub Moder, przeszedł operację. Jak wiesz albo jeszcze nie wiesz, miał dolegliwości pleców. Długo nie mogli zlokalizować problemu i o co dokładnie chodzi. Kiedy problem został zlokalizowany, nastała informacja, że Jakub Moder prawdopodobnie będzie musiał przejść operację. I już jak wiemy, ta informacja trafiła, czyli Jakub Moder przeszedł tą operację dobrze i teraz będzie musiał dojść do siebie. Czekamy powrót na Jakuba Modera, bo jak wiemy, jest istotną postacią w kadrze, jak i w samym Feyenoordzie. Jest dobrym zawodnikiem i ja przede wszystkim życzę mu sukcesów i szybkiego powrotu do zdrowia. Zostaw, widzu, na koniec lajkacza, subskrypcję na moim kanale, komentarz, a ja Ci